Dzień dobry, 2 stycznia. Piotr Gnyp, to jest pierwsza dniówka w 2012 roku. Mam nadzieję, że Sylwester był huczny, że macie dużo postanowień noworocznych związanych z grami, takie na przykład kończyć gry, czy grać więcej w gier niezależnych, czy sprawdzić wszystkie ważne tytuły. No ja na pewno będę chciał zobaczyć te gry niezależne. Tomek i Konrad i Paweł bardzo się mi jarają, ja trochę mniej, więc to może być taki dobry rok, żeby zacząć też ten fragment rynku lepiej nieco poznawać niż do tej pory. A jeszcze tak pokazując, to jest nowy PSX Extreme, podwójna okładka, nie wiem jak bardzo pokazać, żeby nie zepsuć tej dniówce, ale może tak, jak widzicie, to jest jeden obrazek, a to jest jego nowy layout. Tutaj Asia najedzie, tak mniej więcej wygląda nowy layout PSX Extreme'a. O, proszę. Mamy też nowe logo i nową cenę, czyli 9,99. Więcej o tym numerze pisma w naszym przeglądzie prasy, który się pokaże w tym miesiącu. A wracamy do Polygamii i o tym, co ciekawego na naszych łamach się pokazało od Sylwestra i w nowym roku. Przede wszystkim mamy bardzo dużo podsumowań, wiadomo, grudzień i początek stycznia to taki okres, kiedy różne redakcje i różne media sobie podsumowania, piszą, co było ważne, co się udało, co się nie udało. U nas jest to podsumowanie Triple A-ów, czyli tych gier wysokim budżetem, co tam się z tym działo, jak te gry wyglądały, czy to były głównie sequele, czy było coś nowego, co komu wyszło, a co nie do końca. To stworzył Maciej Kowalik, bardzo zachęcam, bo to jest ciekawy tekst. Oprócz tego mamy też oczywiście 10 najlepszych tekstów na Polygamii z zeszłego roku, czyli te, które najchętniej czytaliście i są to teksty robione po unikalnych użytkownikach, czyli nie odsłonówki, tylko to, co tak naprawdę was ciekawiło i tam, gdzie naprawdę byliście i czytaliście. No i to wiadomo, porno z Wiedźmina, porno, Wiedźmin, come on, <laughs> hit, który nie mógł się nie sprzedać. Poza tym oczywiście Dead Island, recenzja Bulletstorma, Adrian Chmielarz, który robił grę bez komputera według Epica i parę innych jeszcze ciekawych rzeczy. Warto grzebać, wrócić, zobaczyć, co tak naprawdę was interesowało w zeszłym roku. Mamy też oczywiście podsumowanie, które zrobił Hyper, czyli taka telewizja o grach. Tam generalnie wszyscy redaktorzy naczelni i wszyscy przedstawiciele mediów growych w Polsce powiedzieli o swoich typach gier, najlepszych gier roku 2011, tego, co ich kręciło, tego, co się nie udało, tego, co miało najfajniejszą lokalizację i wiele innych. Tam jeszcze jest oczywiście pytań. A oprócz tego przewidywania na rok 2012, czyli co się może wydarzyć, co nas zachwyca, na co czekamy i to jest materiał wideo z Hypera. Mamy też dwie podsumowania styczniowe i grudniowe, czyli najlepsze nasze premiery grudnia, co recenzowaliśmy, która gra podoba wam się najbardziej, jak również krótkie wideo pokazujące, jakie gry będą w styczniu i na co w styczniu warto czekać waszym zdaniem. Idąc dalej w moim kapowniku widzę jeszcze ćwierćfinały gry roku, czyli praktycznie już końcówka. Portal 2 przeszedł, słuchajcie, bardzo się tego powodu cieszę, że Portalowi się 2 tak wysoko udało dojść. Obok niego jest Wiedźmin, Batman i parę innych tytułów, także warto się przejść tam, zalogować i oddać swój głos na swoje ukochane gry 2011 roku. Paweł Winiarski wrócił do Bulletstorma i pisze nam, jak to jest wrócić do tej gry, czy naprawdę jest fajna, czy się sprawdza. A Tomek Kutera obejrzał sobie Little Big Adventure, będzie remake tej gry, w związku z czym sprawdziliśmy, jak wygląda oryginalna wersja. No i diagnoza krótka, lepiej czekać na remake, bo oryginał po tych kilkunastu latach już się za bardzo nie broni. Do tego mamy dwa teksty z blogów.
czyli o tym, co się może stać z MMO przy wychodzących nowych tytułach, przy nowych trendach na rynku, jak również o tym, dlaczego jeden z naszych użytkowników nie lubi nowych gier, tylko woli te stare. A ja mam trochę odwrotnie, ale warto zawsze zobaczyć, jakie zdanie ma druga strona. I to chyba wszystko, oprócz jeszcze oczywiście tekstu Pawła Kamińskiego. Może pamiętacie takie viralowe wideo, które się pojawiło na YouTubie o człowieku, który chciał grać Sylwestra właśnie w Tomb Raidera i to było śmieszne. Paweł mówi, że to wcale nie jest śmieszne, bo come on, możemy robić w Sylwestra to, co chcemy, nie ma żadnego wymogu imprezy ani szaleństwa, jak ktoś chce grać, niech po prostu gra i w to, co chce. I chyba to jest taka dobra dewizja na ten rok, że róbcie to, co jest dla was fajne, a nie patrzcie na innych. To był ja, Jarząbek, a nie Piotr Gny, przepraszam, w nowym roku. Wszystkiego dobrego od zespołu Polygamii. Cześć.